Szanowna publiczności, w dzisiejszej debacie naszą osią sporu zasadniczo była rola prezydenta w państwie. Potem debatowaliśmy na temat tego, jaka jest sytuacja w Polsce, czy faktycznie jest duża różnica między tysiąc dziewięćset dziewiętnastym a tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym rokiem. Jakie czy działania, czy wybór, wybór powszechny byłby działaniem państwotwórczym, czy nie byłby? I czy faktycznie byłaby to większa reprezentacja, gdyby były wybory powszechne? Chciałbym zauważyć, że nasza drużyna przedstawiła argument szybkości. Państwo przedstawiają jako, że to jest jeden wybór, jeden powszechny wybór. To nie jest prawda, gdyż przyjmują państwo program Konstytucji Marcowej, w której byłyby dwa wybory powszechne. Jeden na Sejm i Senat, drugi na prezydenta. Szybkość tej sytuacji byłaby no, potrzebna, gdyż mamy i, i mamy e, władzę ustawodawczą i potem wykonawczą, która musi być wybierana, no, co, co można wziąć właśnie z przykładów, e, z przykładu wyborów tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku, to trwa bardzo długo. Nasze terytoria są w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym dalej dość podzielone, nie wiadomo, kto jest faktycznie jeszcze Polakiem, a kto nie. Mamy do czynienia z kompletnie inną populacją niż w... Dobrze, proszę pierwsze pytanie.
E, Zgromadzenie ma problem w ogóle z ustaleniem czegokolwiek i wszystko, ustalenie wszystkiego tak bardzo długo trwa. Dlaczego te wybory prezydenckie byłyby ich jedyną decyzją, która faktycznie przejdzie tak szybko i gładko?
Nie powiedzieliśmy, że ma duży problem z... Przepraszam, ale to jest nieadekwatne do tego, co mówiliśmy, gdyż nie, mów, nie stwierdziliśmy tego, że to ma duże problemy z rozmową. Tak, i partyjniactwo jest procesem, który jest bardziej zaistniałe w późniejszych stadiach drugiej R P, więc to, to jest nie aż tak zaistniałe w tej sytuacji. Chciałbym zauważyć, że rola prezydenta jest ważna bardzo w państwie. To jest nie tylko pozycja, która jest też czysto symboliczna, to nie jest e, król Wielkiej Brytanii, to jest jednak władza wykonawcza państwa, która jest potrzebna, gdyż do tej chwili mamy marszałka Piłsudskiego, który nie może bardzo długo pełnić funkcji no, w najważniejszej państwie. Potrzebujemy szybko tej władzy wykonawczej. Jeśli zrobimy dwa, jeden po jeden wybory, no to państwo polskie w tej chaotycznej sytuacji, w której jest, bo jest w chaotycznej sytuacji, można debatować, odrzucam to pytanie, można debatować, czy faktycznie jest to lepsze czy gorsze niż w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym. My uważamy, że jest jednak gorsza, gdyż mamy do czynienia z o wiele gorszym połączeniu państwa, przez to dołączenie Kresów Wschodnich, które jest jednym trzecim państwa, jest kompletnie niezorientowany, co się dzieje w państwie polskim, zero administracji wyborczej. E, więc tutaj rola prezydenta jest bardzo ważna, a szybkość tych dwóch wyborów byłaby bardzo długa i to jest bardzo długa. No patrząc na wybory w, w, z tysiąc dziewięćset dziewiętnastego do samego Sejmu, chciałem to podkreślić, do samego Sejmu, tutaj mamy Sejm, Senat i prezydenta, byłoby za długie, żeby Polska w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku była w stanie E, tak długo to przedsięwziąć. Sytuacja w Polsce. Chciałbym podkreślić, że nie jest taka sama jak w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku. E, Państwo podkreślili, że to było tak łatwe były wybory w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku. No tak, no tylko że wtedy było głosujących było trzy miliony sześćset tysięcy. Tutaj mam do czynienia z populacją dwudziestu siedmiu milionów. E, odrzucam pytanie. E, trzeba popatrzeć na to, że na przykład tak zorientowany był Zachód, poniekąd Galicja. W Galicji były sytuacje, były partie polityczne poniekąd wcześniej, zorientowani byli, w miastach szczególnie. Kresy Wschodniej, jedna trzecia państwa polskiego, zero administracji wyborczej, zero świadomości politycznej. No i co? To jest, to jest ta większość? Czy większość uznajemy za Zachód? Czy to, to nie jest argument? Czy to jest w hierarchii ważności wasz argument o większości nie istnieje. Większość to jest w sytuacji miasta, które faktycznie to miasta mogą poznać tych, tych swoich kandydatów, poznać e, ich programy. Na wsi program wyborczy nie istnieje. Odrzucam pytanie po raz trzeci. E, chciałbym zauważyć, że wybory parlamentarne są kompletnie inne od wyborów prezydenckich. W wyborach parlamentarnych mamy do czynienia z ideologiami. Każdy ma swój kompas polityczny, ale nie każdy zna każdego kandydata, każdego kandydata. Na wsi ludzie by nie poznali go, gdyż program wyborczy, nie mamy takiej komunikacji jak dzisiaj. Jest tysiąc dziewięćset dwudziesty pierwszy rok. Tam programy wyborcze rozprzestrzeniane były o wiele gorszych stadiach. Państwo przedstawili też nam historię, w której jest wartość narodowa. Walczyliśmy o niepodległość. Walczyliśmy o niepodległość. Proszę, pytanie.
Dobrze, sami powiedzieliście o tym, że to jest tylko ideologia, kiedy drugi mówca mówił, że właśnie na prezydenckich najbardziej widać ideologię i ludzie się tak bardzo kłócą o ideologię, więc jakby wybierzcie jedno.
Chciałbym powiedzieć, że wybraliśmy jedno. Chciałem powiedzieć, że wybieranie swojego kandydata jest tutaj kluczowe. I to jest wsparcie tych kandydatów jest tym osią sporu. Chciałem też zauważyć, że państwo to stawili jako właśnie walkę o niepodległość. Chciałbym zauważyć, że to nie była walka o demokra- demokrację, była to walka o niepodległość. sto dwadzieścia trzy lata, trzy pokolenia walczyły o niepodległość. Na przykład w tysiąc dziewięćset szesnastym roku powstała idea Królestwa Polskiego. To była monarchia. I to istniało do, do, do momentu, w którym Rzesza Niemiecka, no, Cesarstwo Niemieckie i Cesarstwo Austro-Węgierskie się nie rozpadło i nie było w stanie popierać takiej sytuacji politycznej. Polacy kompletnie nie byli zainteresowani demokracją w tego stopniu. Zainteresowani demokracją dopiero było w późniejszych stadiach, zmuszeni przez to na traktat wersalski. Dlatego uważam, że nasz system, w którym jest szybszy i używamy faktycznie kompetentnych parlamentarzystów, gdyż oni nie byli robotnikami, byli ważnymi politykami, jest o wiele lepsza w, w tej sytuacji w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku. Dziękuję bardzo.
Co się wydarzyło w trzeciej mowie opozycji i w jaki sposób wpłynęło to na wynik debaty przed ostatnimi mowami podsumowującymi po obu stronach? A zatem przejdźmy przez poszczególne punkty sporu i zobaczmy, czy w jakiś sposób wpłynęło to na rozstrzygnięcia, o których mówiłem poprzednio. Przechodząc przez pierwszy punkt so- sporu. Po co jest ten prezydent? Tak, jaka ma być jego rola? Wydaje się, że mówca trzeci opozycji po raz kolejny powtórzył, że chodzi o szybkość do, wy, wyboru, o pewną efektywność ze względu na sytuację. Pod, dodał do tego, że nie wiadomo do końca, jakie są granice, kto jest Polakiem, co, kto nie. Myślę, że to już w jakimś stopniu było podważone wcześniej przez propozycję. Poza tym nie zostało wytłumaczone, w jaki sposób w takim razie, jeżeli to nie jest jasne, sprawia, że to Zgromadzenie Narodowe, które miałoby dokonywać tego wyboru w propozycji drużyny opozycyjnej, miało być w jakiś sposób zapewniać tą szybkość, tak? Co również było zakwestionowane w, w, w informacji czy w pytaniu ze strony propozycji i myślę, że nie było to należycie odpowiedziane. Potrzebujemy przykłady czy reform, działań, czy czegokolwiek innego, co dowodzi nam, że rzeczywiście było tak, że ten Sejm sobie albo świetnie radził i da, da radę to zrobić, bo ma jakieś zachęty ku temu, albo czas na opozycję, że nie, nie udawało się tego robić. Inaczej mamy twierdzenie przeciwko twierdzeniu i sędziemu jest tu bardzo trudno rozstrzygnąć. Więc to jeżeli chodzi o rolę, wciąż wydaje się, że tutaj te kwestie na samym początku o reprezentacyjnej roli prezydenta opartej o mandat przeważają, opartej o kompetencje, które dajemy prezydentowi, przeważa po stronie propozycji. Trzeci mówca dodaje jednak coś w drugim punkcie sporu, czy jest to właściwy czas, czy jest to właściwy moment, tak? I po, podejmuje argument o tym, że administracja na różnych terenach Rzeczypospolitej Polskiej nie jest do końca rozwinięta. Oczywiście używa pewnego wyolbrzymienia, że praktycznie zero jest tej administracji, ale nie jest, oczywiście interpretujemy to w taki sposób, jaka pewnie była intencja, czyli jeżeli jest, to jest bardzo, bardzo niska. I to potencjalnie może pokazywać, że wybory teraz mogą być problematyczne. Ale pojawia się jednak pewne pytanie, w jaki sposób ma się to do reszty argumentacji opozycji, która mówi, że dzisiaj jest sytuacja gorsza niż w tysiąc dziewiętnastym roku, tak? To w takim razie pytanie, co to dokładnie znaczy i czy ta tej administracji jest po prostu mniej niż wtedy. I druga rzecz, w jaki sposób w ogóle obecność administracji wpływa na możliwość głosowania czy na efektywność głosowania, tak? To jest pewne założenie niewypowiedziane, że brak administracji wpływa na przeprowadzenie wyborów. Ja jako sędzia nie mogę sobie dopowiadać, dlaczego tak miałoby być. Wydaje się, że to jest przedmiot e, argumentacji, który powinien paść. Następnie mamy punkt sporu dotyczący mandatu prezydenta i zwróćmy uwagę, od pierwszej mowy nie mamy odpowiedzi na te argumenty po stronie opozycji. Propozycja mówiła o tym, że większa ilość osób będzie wspierała prezydenta niż nawet najlepszą partię.
I również, że prezydent wybrany przez Zgromadzenie Narodowe ma negatywne znaczenie symboliczne. Te argumenty w żaden sposób nie zostały zbite. Jest kontrtwierdzenie mówiące o tym, że prezydent ma również zwierzchność nad siłami zbrojnymi i przez to, w jaki sposób buduje swój mandat, ale nie jest to w żaden sposób powiązane z tym, co powiedziała propozycja i wydaje się, że przesłanki propozycji są o wiele bardziej rozbudowane, żeby uwierzyć, że raczej to mandat prezydenta w wyborach powszechnych jest większy. Jeżeli chodzi o tożsamość, ten główny punkt sporu ustawiony po stronie propozycji, tutaj mamy największe zaangażowanie po stronie trzeciego mówcy. Stara się dodać do tego, do tej dyskusji, która trwa już od pierwszych stołów, że tak naprawdę dla, Pol- dla, dla Polaków ten aspekt głosowania w wyborze, tego fizycznego pójścia i oddania głosu i posiadania wpływu na państwo nie jest aż tak istotny. Powołuje się na to, że Polacy przede wszystkim w ostatnich latach, odwołując się do tych trzech pokoleń z propozycji, walczyli o niepodległość, a nie o demokrację. I oczywiście, i, i, i że to było w jakiś sposób na demokracja narzucona przez traktat wersalski. Myślę, że należy w takim razie zastanowić, jak to ocenić. Z perspektywy historycznej myślę, że nie do końca adekwatnym jest stwierdzenie, że narzucono nam demokrację i Polska nie chciała w ogóle systemu demokratycznego, ale możemy zrozumieć to trochę bardziej życzliwie, na takiej zasadzie, że mówcom chodziło o to, też z kontekstu reszty argumentów, że Polacy nie walczyli o prawo wyboru prezydenta w głosowaniu powszechnym, pomimo tego, że mogli chcieć niepodległości i jakiejś formy demokracji, żeby mieć wpływ, tak? Ale to w takim razie oznaczałoby, że prawdopodobnie nie, nie chcieliby, czy nie, nie byłoby takiej mobilizacji wyborczej w wyborach. I to bezpośrednio się zderza z twierdzeniami o frekwencji z tysiąc dziewięćset dziewiętnastego z propozycji. I teraz pytanie, komu mam bardziej wierzyć? Czy temu, że Polacy nie chcieli wyborania prezydenta w głosowaniu powszechnym, czy to, że głosowali w wyborach do Sejmu i było tam wiele, wysoka frekwencja? To jest do rozstrzygnięcia w mowach podsumowujących na pewno. Ale na ten moment wydaje mi się, że argumentacje dotyczące aktu wyboru z drugiej mowy propozycji wciąż są niezbite, wciąż tam stoją. Mitygacje po stronie opozycji o polaryzacji, braku motywacji czy ważniejszej stabilizacji nie przeważają w tym momencie, bo nie wytłumaczono dokładnego procesu, jak do tej stabilizacji dojdzie, nie wybierając w wyborach powszechnych prezydenta. W, trze- w trzecim, czwartym punkcie sporu, czy nawet tak, w trzecim punkcie sporu, piątym punkcie sporu, oj Boże, dużo punktów sporu, warto robić dobre notatki. W piątym punkcie sporu również nie otrzymujemy uzasadnienia. Tak? Mamy ten spór o kompetencje Zgromadzenia Narodowego. Było to podniesione przez e, trzecią mówczynię propozycji, brak odpowiedzi po stronie opozycyjnej. Jest to pewien błąd strategiczny, który powinien mieć wpływ w takim razie na e, ocenę indywidualną, do której zaraz przejdę, bo trzeba też do, do, dotknąć dwóch rzeczy. Pierwszej rzeczy to jest to, że pytanie po stronie propozycji było zadane troszkę po czasie, tak? W tym czasie tak zwanym chronionym, czyli w ostatniej minucie wypowiedzi.
Jeżeli tak się zdarza, zazwyczaj sędzia powinien zareagować w takiej sytuacji i uciąć to pytanie. Ale w ferworze zapisywania, być może w różnym notowaniu czasu może to umknąć. W takiej sytuacji należy przyznać, że odpowiedź mówcy powinna być zaliczona na jego korzyść, ale treść pytania nie powinna wpływać na korzyść propozycji, tak, żeby nie dawać jakby jakiegoś korzyści z tego, że przekroczono pewne zasady. Natomiast jeżeli coś już zostało powiedziane, możemy założyć, że to powiedziane po prostu było na ich korzyść. Tym bardziej, że celem czasu chronionego jest to, żeby to mówca miał komfort wypowiedzi, więc jeżeli to może mu pomóc, to powinniśmy takim przywilejem korzyści zastosować tą regułę. Tę regułę. I teraz przejdźmy do oceny indywidualnej. Jeżeli chodzi o strategię, wydaje mi się, że wskazane były kluczowe punkty, było jasno zakomunikowane, dotyczyły najważniejszych punktów sporu. Czasami były niejasne powiązania między, czy przejścia między poszczególnymi argumentami, czy też w trakcie argumentu odnoszono się do różnych rzeczy, dlatego wydaje mi się, że ocena czternastu punktów jest tutaj adekwatna. Jeżeli chodzi o treści, dwadzieścia siedem i pół, dlatego że nie uz-, nie uda-, nie, nie uzyskaliśmy wciąż uzasadnienia, dlaczego łatwiej prezydent, e, e, prezydent, e, dlaczego szybciej te wybory by miały miejsce, gdyby to było przeprowadzone w formie, e, wyborów przez Zgromadzenie Narodowe, czy też, e, samo uzasadnienie, że łatwiej robić jedne wybory niż dwa, myślę, że nie jest wystarczającym, żebyśmy stwierdzili o z-, zakresie tego podejścia. Co więcej, brakowało tego zbijania, o którym mówiliśmy, więc tak naprawdę te przesłanki, te argumenty, które były już podniesione, nie zostały zaadresowane w żaden sposób. Jeżeli chodzi o styl, myślę, że mowa była dosyć płynna. E, Jeżeli czasami zdarzało się takie bardzo szybkie tempo, które wpływało na wyraźność mówienia, na przykład wypowiadanie tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku bardzo szybko, to ostatecznie nie miało to wpływu na odbiór. Myślę, że łatwo można było to zrozumieć i w żaden sposób nie należy tutaj penalizować mówcy za tego rodzaju podejście, chyba że rzeczywiście byłoby to tak dużo, że moglibyśmy gubić słówka. A zatem ocena dwadzieścia osiem za styl, czyli średnia, to jest coś, co można, e, dać temu mówcy. Suma punktacji, e, z-, oznacza sześćdziesiąt dziewięć i pół punkta. Przed nami mowy podsumowujące, tak zwane mowy reply. Zaczynamy od opozycji.